Jedziemy do Porąbki w Beskidzie Małym, w miejscu, w którym dawno nie byliśmy. Ja stamtąd ruszę biegiem między innymi przez Żar, Potrójną na Leskowiec, gdzie jak dobrze pójdzie, to spotkamy się z Olgą i Zapą i chwilę odpoczniemy razem. Następnie ja ruszę dalej do Zembrzyc, gdzie Olga mnie odbierze.
Zacząłem z zapory w Porąbce. Teraz będę miał pierwszy i w zasadzie taki największy podbieg na górę Żar. A póki co sobie biegnę truchtem. Rozgrzeweczka. A skąd pomysł na traskę? Raz, że dawno nie byłem w Beskidzie Małym, a dwa, że ta traska najbardziej odpowiada profilowi wysokościowemu względem tego, co będę miał na biegu jaskiniowego niedźwiedzia, który jest już za miesiąc.
Najtrudniejszy odcinek za mną, czyli podejście na górę Żar. Za mną zbiornik na tejże górze. Jak widać, nie ma tu zbyt wiele wody. Odcinek najtrudniejszy, ponieważ zrobiliśmy już 440 metrów do góry, co daje jakieś 25 do 30% całkowitego przewyższenia dzisiaj. A to wszystko na dystansie 4 km, czyli niecałe 10% dzisiejszego dystansu. O, pierwszy mikrodeszcz za nami. A coś czuję, że jeszcze kurtka się może dzisiaj przydać. Nie miało specjalnie padać, więc jest zlewa taka, że szlak płynie. O, byleby do Leskowca. Jestem na potrójnej. Przestało padać w końcu. Schodzę z Leskowca. Drobna zmiana planu. Zamiast do Zembrzyc czerwonym będę zbiegał do Świnnej Poręby żółtym szlakiem, bo trochę mi ta pierwsza część zajęła zbyt długo i czas mnie nagli, więc skracam trasę o jakieś 5 km.
Decyzja o skróceniu trasy była dobrą decyzją. Właśnie znowu zaczęło padać, a w zasadzie cały czas ścigałem się z burzą, która przechodziła tuż obok. Trudno, no, nie udało się zrobić 40 km, jest jakieś 35. No ale takie to już życie, że czasami trzeba wybrać opcję powrotną, szybszą. To tyle. Na razie.